Witam, tu Aristejo, oczyszczający kontynent Montero z wrogich armii. Tym razem zamierzam powalczyć z nimi. No to już będzie większe wyzwanie. To będzie chyba optymalne. Świetnie. I teraz smok może tutaj niezłych rzeczy dokonać. O właśnie, już w momencie pojawienia się atakuje wszystkie okoliczne jednostki. Właśnie. Niezłe skupisko. Ale na razie czekamy. To będzie raczej dobry pomysł, żeby się tutaj przenieść i zaatakować. Piękne pikowanie. Miśki będą w stanie dopaść ich. Chociaż w sumie wolałbym, żeby miśki dopadły, ale skrzynkę. Podejdziesz tu. To może być dobry pomysł. Kasa. Niestety zaatakowali moich inkwizytorów. Przydałby się jeszcze jeden ruch, tylko pytanie... Nie no, to raczej inkwizytorów.
A ty podejdziesz tu i może jeszcze tu. Dobrze, tu zadam obrażenia. Tak. Nie no, to chyba najlepiej będzie uderzyć. Tylko tyle, że... No dobra, niech będzie. Przynajmniej troszeczkę many i szału odrośnie. I teraz tak, smok się przemieści tu i użyję ławicy. O właśnie. No i zobaczysz, co też takiego jest w skrzynce. Kryształ magiczny. Świetnie. Teraz muszę zrobić szybką akcję. Na pewno tu możecie podejść w to miejsce i zobaczyć, co też takiego tu jest. 9, 2. No to cóż, wskrzeszamy miśki. Myślę, żeby obudzić orzeszka. Kolejna skrzynka. Okej. Kula ognia. A ty podejdziesz tu i uleczysz, czy raczej wskrzesisz. Właściwie można byłoby już z nimi kończyć. Ja nie ma więcej skrzynek, przynajmniej ja ich nie widzę. Czyli tak, zabijesz.
A smok wykończy tych. Świetnie. I bez strat własnych. Tu jest pojemnik na szał, ale to użyję dopiero przed jakąś większą, cięższą bitwą. Nic tutaj nie O, właśnie. Coś tu jest zakopane. Kryształy magiczne, 4 sztuki. Zobaczmy jedną rzecz. Ile jeszcze mi brakuje? Jeszcze 4 bitwy i będę miał bonus do dowodzenia plus 1000. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Kolejny również upłynie na walce. Trzymajcie się.